Witam serdecznie na kanale Alicante Real Estate. Mam na imię Alona i dzisiaj obejrzymy z Wami piękną nieruchomość. Jest to dwusypialniany apartament z salonem z przepięknymi widokami w miejscowości Pinomar. Pinomar to jest miejscowość pomiędzy Guardamarem a La Matą. Tak naprawdę jesteśmy bliżej La Maty. Do centrum La Maty mamy, nie wiem, samochodem około 3 minut, na piechotę około 15, więc wszystko jest blisko. To jest blisko też trasa N332, czyli mamy połączenie autobusowe, mamy autobus na Alicante lub ewentualnie na Torrevieja, na La Zenię. Czyli tak naprawdę jesteśmy w bardzo dobrym punkcie i obejrzymy z Wami dzisiaj apartament, który jest po renowacji. Jest on wykończony cały, jest sprzedawany z meblami, tak jak teraz będzie widać na filmiku. Mamy dwie sypialnie niezależne, mamy kuchnię połączoną z tarasem, zabudowany taras połączony z salonem. Apartament kosztuje 124 500 euro, więc cena jest bardzo dobra za taką nieruchomość, a więc chodźcie ze mną, obejrzymy. Ok, już jesteśmy na naszej urbanizacji, tuż przy naszym budynku. Dookoła mamy dużo miejsc parkingowych, mamy dużo zieleni, dużo różnych drzewek, mamy tu różne jakieś takie krzaki. Bardzo ładnie, mamy dużo palm, jak mówię, dużo miejsc parkingowych ogólnodostępnych i wchodzimy do naszego bloku. A więc wchodząc, trafiamy do takiego przedpokoju i zaraz po prawą rękę przy wejściu mamy naszą pierwszą sypialnię. Ta sypialnia ma duże łóżko, mamy okna do patio, czyli do naszej klatki schodowej. Duże łóżko, szafa, wszystko jest nowe, jak mówię, wszystko jest wymienione, pozostaje tak jak teraz widzimy w apartamencie. Wychodzimy z powrotem do naszego korytarza, mamy tu takie drzwi przesuwane, czyli nie takie standardowe, tylko przesuwane, były zmienione. Przechodzimy dalej do naszego korytarzu i kolejny pokój to jest nasza łazienka. Łazienka to jest cała po remoncie, wszystko było odnowione, wszystko jest bardzo nowocześnie, ładnie zrobione. Mamy tu takie stylowe, ciemne, wszystkie takie meble, szkła, więc łazienka jest bardzo nowoczesna. I wracamy z powrotem do naszego przedpokoju. I dalej jest nasza druga sypialnia, która ma na górze takie niewielkie okno do salonu, żeby była doświetlona. Tam mamy też łóżko, szafę i tak dalej. I wracamy dalej, idziemy dalej, tu jest nasz już salon. Salon był połączony z tarasem, mamy bardzo duże okna, mamy bardzo dużo światła. Jest on połączony też z kuchnią, czyli mamy aneks kuchenny. Z okien mamy przepiękne widoki na naszą urbanizację, widzimy stąd morze, jesteśmy generalnie bardzo blisko plaży. Do plaży mamy dosłownie 500 metrów przez ten właśnie park, który widzimy tam za tymi blokami. Jest bardzo blisko, jest ogólnie bardzo cicha taka okolica, przyjemna. Apartament jest bardzo jasny, przestronny. Wszystko jak widzimy teraz, te meble, to wszystko to jest, pozostaje w apartamencie, wszystko jest nowe, po remoncie.
Taki apartament, jak teraz obejrzeliśmy, mamy w cenie 124 500 euro. Jest to bardzo dobra cena, mamy apartament w bardzo ładnej urbanizacji, mamy dwie sypialnie, salon połączony z kuchnią, przepiękne widoki, dużo światła, bardzo cicha okolica, blisko plaży, więc jeżeli jesteście zainteresowani taką ofertą, piszcie pod mój numer telefonu i zapraszam do pozostałych filmików.